Nadchodzący maj zwiastuje czas rekrutacji do żłobka. Kto z rodziców chciałby poznać placówkę od środka, obejrzeć salę i sypialnię, upewnić się, w jakich warunkach przebywać tam będzie jego dziecko i porozmawiać z opiekunkami, może skorzystać z Dnia Otwartych Drzwi. czwartego maja rozpoczyna się rekrutacja do żłobka miejskiego. Wielu rodziców już podjęło decyzję o tym, kto opiekować się będzie dzieckiem, gdy mama wróci do pracy. Ci, którzy podjęli decyzję, by to odpowiedzialne zadanie powierzyć opiekunkom ze żłobka miejskiego, mogą odwiedzić placówkę, aby poznać ją lepiej.
Zapraszamy serdecznie dwudziestego pierwszego i dwudziestego ósmego, to są dwa wtorki z rzędu, teraz w kwietniu jeszcze, na dni otwarte w godzinach od szesnastej do siedemnastej. Co roku przeprowadzamy taką akcję dla tych rodziców, którzy chcieliby zapisać swoje dzieciątko do żłobka, no i żeby mogli zobaczyć po prostu, w jakich warunkach dzieci będą przebywać, jak to wygląda tutaj od środka. W czasie tych dni otwartych rodzice mogą wejść na sypialnię, mogą wejść do łazienek, mogą porozmawiać z pańmi, przemówić wszystkie kwestie, które ich interesują. Te dni zawsze się cieszą dużym zainteresowaniem i mamy nadzieję, że w tym roku również frekwencja dopisze.
Rozbudowa żłobka miejskiego rozwiązała problem niewystarczającej liczby miejsc w żłobku. Co prawda, co bardziej zapobiegliwi rodzice ustawiają się w kolejkę na długo przed otwarciem żłobka, ale według wstępnych szacunków miejsc nie powinno zabraknąć.
Ja sądzę, że wszystkie dzieci się dostaną, te, których rodzice złożą wnioski w maju do żłobka. Mamy osiemdziesiąt pięć wolnych miejsc. Tak historia pokazuje, że to powinno zaspokoić potrzeby wszystkich rodziców. Generalnie jest tak, że te bardzo malutkie dzieci są dłużej teraz w domu z mamami, w związku z tym, że jest wydłużony urlop macierzyński, także sądzę, że nie będzie problemu. My oczywiście wnioski przyjmujemy przez cały maj, ale wiemy też, że rodzice pewno będą chcieli na samym początku maja złożyć, ponieważ w sytuacji, gdyby było więcej chętnych niż miejsc, to wtedy u nas rzeczywiście decyduje to kryterium zgłoszeń. I na pewno ci rodzice, którzy na początku maja złożą jako pierwsi, będą już mogli spokojnie oczekiwać na, na wyniki, które będą zaraz na początku czerwca, ale ci na pewno się dostaną.
Przed rodzicami i dziećmi trudny czas pierwszego rozstania, ale w przyjaznej atmosferze żłobka trudny czas aklimatyzacji minie szybko.